Po pięciu latach funkcjonowania Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii przyszedł czas na wielkie świętowanie. Do obchodów dołączył także Będzin. W ramach jednej z lokalnych mikrowypraw chętni mogli przepłynąć fragmentami Czarnej Przemszy.
Lubimy spędzać aktywnie czas. Myślę, że na plus, na duży plus.
A to jeszcze ciebie zapytam, y, lubisz kajaki? Jak w ogóle podoba ci się tutaj taka forma spędzania czasu?
Tak, podoba mi się.
Nie zabrakło także animacji dla dzieci i licznych atrakcji sportowych. Na plaży miejskiej rozegrano turniej siatkówki.
Czym więcej się dzieje wokół nas, tym lepiej, prawda? Więc, więc niech się cały Będzin i okolica bawi.
Przybyszom pomagali będzińscy harcerze.
Zawsze podejmujemy wszelkiego rodzaju inicjatywy pomocy dla urzędu czy innych też instytucji, po to, żeby nie tylko ich wspierać, ale tak naprawdę też siebie reklamować.
Przede wszystkim to jesteśmy pomocą dla osób, które nie wiedzą, jak się poruszać i tak po prostu doprowadzamy ludzi do punktów y, zbiórki na, na różne atrakcje.
Z kolei miłośnicy historii mieli okazję do przejażdżki zabytkowym Ikarusem, który odwiedził ważne punkty miejskie. Mieszkańcy i nie tylko wzięli udział także w kilku tematycznych wycieczkach po okolicy.
Bardzo ciekawa trasa, zwiedzaliśmy podziemia pod zamkiem. E, wiele razy przejeżdża się tą drogą obok i człowiek nie ma w ogóle no, pojęcia, że jest coś takiego i jest to coś, no, co zasługuje na dużo większą reklamę niż jest, bo to są rzeczy no, dosyć unikalne. Poza tym no, jest połączenie no, historii z geologią z, i ze współczesnością również, także myślę, że to jest bardzo cenna inicjatywa.
Na bulwarach rozbrzmiał także koncert skrzypcowy. A po zmroku odbył się seans letniego kina z muzyką na żywo. Moc atrakcji zwieńczył spektakularny pokaz laserowy.
Wszystko, co dla ludzi, no to jest dobre, jak po prostu musimy gdzieś wychodzić z domu, ruszać się, cieszyć się no, każdym dniem i tym, co nam właściwie organizują władze nasze samorządowe, czy, czy teraz no, jest to w metropolii. Także cieszymy się bardzo i czekamy na kolejne.